What's up, girls?
What's up, girls? Witamy Was w pierwszym takim filmie na naszym kanale, czyli w bublach. Dzisiaj pokażemy Wam produkty, które nam się nie sprawdziły i na które jesteśmy bardzo złe.
Bardzo złe.
Tak, które na przykład bardzo psują humor Darii na cały dzień.
Tak, na przykład.
Tak. No dobrze, ale pierwsza rzecz to będzie moja rzecz, bo ja mam ich aż 5, a Daria troszeczkę mniej, więc ja zacznę. I pierwsza rzecz może, tak jak Daria, mam tusz do rzęs i akurat też tusz z Avonu obie mamy. Mój to jest Color Trend Boost It, wersja wodoodporna. Nie wiem, jak on się ma do tej normalnej, ale powiem Wam, że ten tusz robi, no, rzęsy tragiczne są. Trzeba, nie wiem, minimum 3 warstw, żeby było cokolwiek widać, a im więcej, no to wiadomo, że lepiej, ale no to już przecież pół godziny nad rzęsami się, no nie wiem, czy ktoś ma czas, żeby tyle nad tym, no, żeby tyle czasu nad tym spędzić.
No ja dostaję szału zawsze.
A co najbardziej mnie denerwuje w tym tuszu, to to, że jak go zmywam, w ogóle osypuje się od samego początku i od samego początku jest bardzo suchy, więc... A jak się go zmywa, to zmywa się takimi grudkami, schodzi i całe oczy później mam w tych grudkach. I no i wiecie, no jak to się nie rozpuszcza tak na taką maść, tylko są takie grudki, to często mi też te grudki wpadają do oka później. I po prostu dostaję takiego szału, że no ciężko mi tego używać, mimo że jest no dosyć tani, no tam nie wiem, ze 12 zł kosztuje, także, ale tragedia, no nie kupujcie, bo okropne.
O Jezus.
Poza tym właśnie sam efekt jest taki przeciętny, więc nie.
Ten film będzie jednym wielkim hejtem na Avon <laughs> chyba. A przynajmniej na tusze z Avonu, bo u mnie kolejny tusz to tak jak Marta powiedziała też z Avonu, Super Shock Max Mascara.
No, na tusze.
Ona jest wodoodporna. Takie turkusowe opakowanie.
Tak jak moje.
Ja aż głupio się czuję, jak mówię, że to jest wodoodporne. To w ogóle nie jest wodoodporne. Już nie mówię o tym, że to się tam rozmazuje, bo być może wodę trzyma. Znaczy wodę trzyma, no tusz się nie rozmazuje pod wpływem wody, ale jak ja po prostu jestem tak uprzedzona do tego, jak ja podkręcam codziennie, a podkręcam codziennie rzęsy zalotką, to oczekuję tego, że tusz wodoodporny będzie mi to podkręcenie trzymał. I to jest główna rzecz zaraz po tym, żeby on się nie rozmazywał pod wpływem wody, jaką ja...
Jak patrzę na ciebie z boku, to twoje rzęsy są takie idealnie proste, tak?
<laughs> No bo są mocno podkręcone. Ale wróćmy do tuszu. To po prostu w ogóle nie trzyma... <laughs> Co ty robisz? To po prostu w ogóle nie trzyma tych podkręconych rzęs. Jak ja byłam zła, jak ja tego użyłam rano, w ogóle szczoteczka ma tak genialną, że ja się naprawdę wielu rzeczy spodziewałam po tym tuszu.
Wyobrażacie sobie, że Daria cały dzień miała zniszczony przez to, że miała brzydkie rzęsy? No po prostu...
Naprawdę byłam tak zła. Pięknie sobie podkręciłam, jak zwykle zalotką rzęsy. Maluję, mówię, jest super. I ta szczoteczka naprawdę fajnie te rzęsy rozczesuje, są takie długie, super. I w trakcie malowania, jak ja widzę, jak te moje rzęsy po prostu opadają i robią się takie, że nie widać ich w ogóle z nadkreski, to ja po prostu myślałam, że dostanę szału. I no wiadomo, już wtedy nie będę zmywać całego makijażu. I to po prostu mi zepsuło humor na cały dzień, więc ja tego tuszu nie polecam. Oczywiście dam mu jeszcze, tak jak Marta mi polecała, szansę, żeby no spróbować może coś jeszcze z nim zrobić, ale jak on w dalszym ciągu będzie tak mi...
Ale nie, może poczekaj trochę, jak, nie wiem, zmieni konsystencję za jakiś czas.
No ale ja nie jestem w stanie tego używać, bo jak wychodzę, to chcę mieć fajne rzęsy i chcę używać sprawdzonych produktów.
No to w weekend, no.
No tak, jak będę gdzieś siedziała pod kołdrą, to wtedy przetestuję, no.
Tusz do rzęs i maseczkę na twarz i...
<laughs> Idealny. Nie, na pewno przetestuję go jeszcze kilka razy, no bo szkoda mi go, szczoteczka jest naprawdę fajna, więc popróbuję, ale póki co jestem strasznie zawiedziona tym, że nie trzyma mi tych rzęs, po prostu opadają jak jakieś szalone.
Jak szalone. U mnie kolejna rzecz to korektor. Miałam powiedzieć concealer, ale nie wiem. Stay Long to jest concealer, jakbyście chcieli jeszcze wiedzieć, ale tego się w ogóle... Proszę, nie kupujcie tego, nawet jakby było na promocji za 2 złote albo za złotówkę, to nie bierzcie. Nawet jakby wam pani przy kasie za darmo proponowała, to nie bierzcie tego. To jest Smart Girls Get More, czyli nowa marka, znaczy no ona jest niedawno, od niedawna.
Z tą marką jest taka dziwna sprawa. Raz się trafi kosmetyki, które są naprawdę spoko z niej, a raz się...
A ty masz też teraz z tego? Kurde, ale się dzisiaj dobrałyśmy, no.
Nie, tak. Ale dzisiaj jest granie fest. A raz się trafią takie kosmetyki, co są naprawdę do bani i to są takie kosmetyki.
Ten korektor pokazywałam ostatnio Darii, jak to wygląda. W ogóle to jest numer 1 to jest, który jest pomarańczowy jakiś i na pewno nie jest jasnym korektorem, który bym nakładała pod oczy, ale jeżeli już się zdecyduję, nakładam sobie go pod te oczy, wklepuję.
<laughs> To jest hit.
No i ogólnie ten korektor waży się, on w ogóle się nie stapia ze skórą, no z żadnym podkładem się nie łączy, no po prostu tak jak go wklepiecie, to widać dosłownie, nie wiem, każde miejsce, w którym on tam jest, gdzie go ułożyłam i tak, i ten pigment też nie jest taki równomierny, że
Popieram to. Po prostu taka kupa pod oczami zostaje. To nawet nie jest jakiś gładki korektor, to po prostu są kropeczki pigmentu. Jak Marta mi to pokazała, to ja myślałam, że w ogóle...
po prostu naprawdę takie obrzydliwe, zważone plamy na twarzy i to jest ohydne, ohydne i nie kupujcie, straszne to jest, naprawdę.
What? Tak.
Łe, łe.
U mnie kolejny produkt to jest puder też z tej marki Smart Girls Get More.
No zobaczcie, to jest Buble, straszna rzecz, nie kupujcie, ale zużyłam cały.
Zużyłam, bo nie lubię wyrzucać kosmetyków, ale ja tego pudru używałam generalnie, żeby sobie na przykład wytrzeć, jak mi się coś osypie pod oczami w trakcie malowania, albo no po prostu jakieś takie drobne pierdoły, czy żeby sobie coś poprawić w trakcie dnia. Bo jakbym miała tego pudru używać normalnie na co dzień, tak, żeby sobie tym utrwalić podkład, czy zmatowić cerę, to nie ma szans, bo to po prostu tak słabo matuje, że za chwilę się świecicie. Ma tak głupią konsystencję, że praktycznie w ogóle nie zostaje na twarzy, szybko się zużywa, dzięki temu właśnie go zużyłam, bo się szybko zużywa, jest w ogóle niewydajny. No kosztuje mało, ale nawet żeby wydać parę złotych, to się nie opłaca, bo to po prostu nie robi na twarzy nic. A zostaje, no nie wiem, może jakiś pyłek zostaje na twarzy z tego pudru, no nie matowi, nie matuje, nie matuje, nie utrwala makijażu, nie scala go, po prostu no tak, jakbyście po prostu posypał jakąś mąką. Pewnie nawet gorzej, więc nie polecam tego. Przechodzimy dalej.
U mnie ostatnia rzecz z kolorówki to tint z firmy Lovely. Tak wygląda opakowanie. Pokażę Wam, mam nadzieję, że nam się uda to nagrać na przebitce, co to robi z ustami.
Opowiem Wam teraz na szybko. Maluję usta, tak, jedną wargę, drugą i później, choćbym nie wiem ile czekała i nie ściskała tych ust, tak nie odbijała, no to w końcu nadchodzi ten moment, w którym już mam ogromną ochotę to zrobić. Łączę usta i nagle z górnej wargi wszystko się przykleja do dolnej i górna warga jest niepomalowana. I choćbym to powtarzała, w sensie pomalowała od nowa usta po 5 razy, to i tak zawsze stanie się to samo, także tak, genialna po prostu, nie wiem, konsystencja.
Czyli z tintem generalnie nie ma nic wspólnego. No tint powinien się wżerać w usta i zostawać tam na wiele, wiele godzin.
Naprawdę. A poza tym, jak wzięłam opakowanie, które ma taką zakrętkę, to myślałam, że to będzie w miarę taki dzienny kolor, a on jest <laughs> taki, powiedziałabym, że dosyć hardkorowy.
O Jezus, o Jezus. Taka wiśnia.
Tak, no. Także no nie znajduję tutaj żadnego zastosowania w ogóle, no nie polecam, choć to też jest dosyć tani produkt, no ale no cóż, nie ma co, nie ma, no nie ma sensu.
Nie warto. Inne tańsze produkty można kupić o wiele lepsze.
Mhm.
Okej. Kolejna rzecz u mnie to będzie trochę zaskoczenie, bo ja wiem, że kilka lat temu, jak ja jeszcze zaczynałam oglądać YouTube'a, oczywiście wtedy jeszcze nie miałyśmy swojego kanału, to ten płyn do makijażu z Ziai dwufazowy, to był po prostu jakiś hit na YouTubie. Wszyscy go polecali, nie wiem, czy ty też to zauważyłaś. Po prostu na każdych ulubieńcach, w każdym denku to się zawsze pojawiał ten płyn do makijażu. Zawsze. Po prostu dziewczyny były w nim zakochane. On zmywał super, był dwufazowy, wszystko rozpuszczał. Ja się cieszę. Z jednej strony nie cieszę się, że produkt, który był tak bardzo polecany, teraz ląduje w moich bublach, a z drugiej strony się cieszę, bo to znaczy, że kosmetyki i moja wiedza o kosmetykach i moje doświadczenie z kosmetykami tak ewoluowały, że jestem w stanie dzisiaj polecić Wam o wiele lepszy produkt, który na pewno tam w którymś filmie Wam polecę, a mówię tutaj o płynie do makijażu z Bielendy.
Ewoluowało.
No to po prostu w porównaniu do tamtego płynu z Bielendy, to rozciera zmazywane kosmetyki na całą twarz. Po prostu ja mam ten czarny tusz, to ja mam na całej twarzy, a inne kosmetyki po prostu ścierają tam, gdzie są i nie zostaje taka wielka panda. Po pierwsze, jak tego naleję trochę na wacik za dużo, to tak mnie szczypią oczy, że nie mogę patrzeć. Mam taką mgłę na oczach. A poza tym, no mam to wszędzie. To wszystko jest tłuste, wszystko się rozmazuje. Naprawdę potrafię znaleźć może trochę droższy kosmetyk, ale o wiele lepiej się sprawujący niż to. I w tej chwili ja kupuję go tylko jak muszę, albo jak tamten nie jest na promocji i mi po prostu szkoda na tamten wydawać tyle pieniążków.
To kupuję ten w zastępstwie, ale zawsze się męczę, poza tym szybko się zużywa i zawsze mnie to denerwuje, że kupuję i tak szybko się zużywa i jest taki do bani już. <laughs> Więc polecam ten z Bielendy, a ten na pewno już się będę starała do niego nie wracać, ale nie obiecuję, że go jeszcze kiedyś nie kupię.
No ten to tak, jak jest jakaś sytuacja awaryjna, to ja też go raz na jakiś czas kupię, bo...
Tak. Sama używasz Bielendy, no i widzisz tą różnicę, że po prostu Bielenda zmywa w miejscu.
No, a teraz jeszcze kupiłam z Bourjois, też jest spoko.
Tak?
No, taki dwufazowy, fajny.
Że po prostu inne zmywają w miejscu, a to rozciera tłustą, tłustą warstwę tego tuszu na całą twarz, więc ja po prostu się staram do niego nie wracać.
To już twoja ostatnia rzecz?
Tak.
To u mnie jeszcze dwie. Jedyny produkt, do którego znajduję zastosowanie takie, wiecie, no nie tak jak tutaj lakier do włosów, no do włosów to on nic nie robi i to mnie tak denerwuje, bo to jest jakbym, no nie wiem, jakbym dezodorantem na przykład psikała na włosy i liczyła na to, że mi utrwali, no to jest tragedia jakaś. I to jest piątka.
Wow, super strong.
Więc... I on nic nie robi, no to jest straszne. Ale no wiecie, no na promocji to można kupić chyba za jakieś 4 złote, więc no...
No ale jak nic nie robi, to nie warto wydawać 4 zł, lepiej sobie kupić batona.
Ale no właśnie, ale no to chociaż można, znaczy to na tyle słabo utrwala, że ja myślę, że postaram się chociaż część zużyć do psikania, wiecie, na szczoteczkę i na brwi, co będzie zajmowało 100 lat.
<laughs> I tak się będziesz męczyła, skoro nic nie utrwala.
Ale no nie wiem, muszę spróbować, bo może akurat na brwi, wiesz, będzie okej, no nie muszę mieć brwi takich sztywnych, jak na przykład bym chciała loki mieć, nie?
Mhm.
Więc może akurat do brwi się sprawdzi, ale no poza tym, nie, do włosów. I ostatnia rzecz, ja nie wiem, czy to jest jeszcze dostępne, ale jeżeli jest, to nie kupujcie tego. Synergen peeling.
To jest ta marka Rossmannowa.
Zielony, cokolwiek to oznacza. O, do skóry mieszanej jest kremowy peeling do skóry mieszanej. To ma tak malutkie drobinki, że tym, ja nie wiem, co można tym zrobić na twarzy, no nie wiem, no pomiziać może sobie można tak. Ale peelingiem to ja bym tego na pewno nie nazwała. Chyba że ktoś ma, nie wiem, szalenie wrażliwą twarz, no to wtedy ewentualnie, ale sama ten krem, tak, ta baza, nie mówię już teraz o drobinkach, jest taka jakaś taka tłusta, i tak się ślizga po tej twarzy strasznie, tak jakby ja nie czuję, że ona współpracuje tam, że myje i dodatkowo jeszcze ściera, tylko że ona się tak przesuwa jakoś tak, nie wiem, lata taki tłusty glucior po twarzy.
Formuła. Jaki glut.
Okropne też, więc nie polecam. Jak wszystkich do tej pory, no cóż, no, lipa trochę.
Taki trochę emocjonalny ten film wyszedł, ale buble zawsze wzbudzają takie duże emocje.
Tak, przeżywamy to strasznie.
<laughs> Przynajmniej u nas.
No.
A wiecie, że u nas też w ogóle rzadko zdarzają się takie konkretne buble? Bo są, tak właśnie przed chwilą gadaliśmy przed nakręceniem tego filmu, że mamy bardzo dużo takich kosmetyków, o których wam przeważnie mówimy w denku, że to są po prostu jakieś takie średnie kosmetyki, nie wzbudziły specjalnie naszego zainteresowania, a to są naprawdę takie kosmetyki, które nas wkurzyły po prostu.
No. No. No.
A to się rzadko zdarza u nas, więc docencie, że się pojawiły buble i miejmy nadzieję, że się nie będą pojawiały częściej.
Tak. No właśnie, oby.
Ale też miejmy nadzieję, że jak coś będzie, to będziemy mieli szansę wam pokazać, żeby was po prostu przestrzec przed tymi kosmetykami. <laughs> Jak zwykle fajnie mi się mówi.
Tak. Mhm. Dziękujemy Wam za oglądanie.
Tak.
Kciuki do góry, jeżeli Wam się podobał film, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami i komentujcie, jeśli chcecie.
I napiszcie w komentarzach, jeżeli macie też jakieś takie buble, które was wkurzają, żeby przestrzec innych przed kupowaniem tego.
Tak. No właśnie, przeczytamy my też i nie kupimy.
<laughs> Albo kupimy i powiemy wam, tak było do bani. Dzięki.
<laughs> Dobra.
Okej, to do następnego filmu. Widzimy się. Pa, pa!
Pa!